Nie, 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 nie. Ja w ogóle zostałam zaproszona na ten teledysk, ale nie chciałam wystąpić, bo w, w, według mnie to by było takie trochę dziwne, nie. Um, I jechałam sobie tego, to było w, przed, przedwczoraj, jechałam sobie lime'em z moją kuzynką nad Wisłę. Jechałam sobie e, lime'em z kuzynką nad Wisłę, to było przedwczoraj. Um, I była tam taka strefa, ulicą, bo tam strefa jest dla rowerów i tam można też lime'em jeździć. I patrzę w bok i duży czarny bus jedzie i tam ziomek miał otwarte drzwi i dużą kamerę i coś tam nagrywał. Ja nie patrzyłam, co on nagrywał. Zaczęłam się uśmiechać do niego, on do mnie, coś tam skakałam na tym lime, się wygłupiałam i nagle on mówi coś w stylu, e, mamy Lexy, czy coś takiego, a ja się tak patrzę sobie, myślę, what the fuck. Patrzę, a za nim jechał kabriolet i tam były właśnie wszystkie te dziewczyny. Um, I nie wiem, mogli się spytać, mogli powiedzieć mi, nie wiem, że chcą wrzucić ten fragment, że chcą cokolwiek wrzucić, no nie wiem, tak trochę dziwnie moim zdaniem, mogli cokolwiek powiedzieć. I teraz cały czas mam pytania i na TikToku wszędzie widzę, o, czy występujesz w Teamie X? Nie, nie występuję. Nie występuję. Jechałam po prostu live'em i mnie nagrali. Um, nie wyspałam się dzisiaj, to dlatego też mam trochę jakiś inny głos i dziwnie wyglądam. Ale jak się dzisiaj czuję? Okej. Okej, tylko się nie wyspałam. Nie mam żadnych planów. Wiem tylko, że jadę do Krakowa e, teraz jakoś niedługo, żeby do studia iść. Mi nie chodzi aż tak o to, że oni e, wykorzystali wizerunek i, i takie rzeczy. Mi bardziej chodzi o takie zwykłe, e, w sensie czemu po prostu nie mogli się spytać, nie mogli mi powiedzieć, hej, chcemy wrzucić cię do fragmentu. Wiadomo, że to było pod wyświetlenia, ale mogli chociaż powiedzieć, mogli się spytać, nie? Jakiś czas temu ja miałam, kilka, to było już kilka miesięcy temu, ja miałam współpracę e, z, z rajstopy reklamowałam i to nie wyszło tak, jak miało wyjść, tam coś, e, co nie poszło. I, i z niektórymi osobami, niektóre osoby napisały e, i jesteśmy z nimi w kontakcie i zwróciliśmy im pieniądze, um, ale nie wiem, czy to są wszyscy, więc jeśli są jakieś osoby, które wtedy zapłaciły i nie dostały albo coś było nie tak, to możecie wysłać e, potwierdzenie. Możecie wysyłać e, potwierdzenie na tego maila, tutaj gdzieś będzie i my postaramy się Wam pomóc, tak żeby nikt nie czuł się pokrzywdzony. Mam nadzieję, że to była pierwsza i ostatnia taka wpadka przy współpracach. My na pewno z tego wyciągnęliśmy e, dużo i przepraszam osoby, które e, ucierpiały, które, w sensie osoby, które zostały e, tutaj pokrzywdzone, przepraszam. Um, mam nadzieję, że się odezwiecie i we can fix this.